Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA trzynaście Ultimate Team. I dzisiaj z-, nasz skład z Ligi Rosyjskiej podejmie drużynę sezonu z Bundesligi. Akurat się wyrobiłem, ponieważ akurat się wyrobiłem z naprawą mojego, znaczy z wymianą nakładki na analoga, ponieważ już dzisiaj chyba pojawi się nowa drużyna sezonu, więc akurat zdążyłem. C P S. Mamy jakiegoś innego C P S a albo chwila, muszę tutaj trochę powymieniać w tym składzie. Nie mogę się przyzwyczaić do dotyku nowej gałki. Chwila. Użyj karty jednorazowej. Czy mamy kartę kondycji dla tego pana? Chyba nie, no niestety. Będzie się musiało być bez tego. No cóż, ale zamierzam dzisiaj pokonać drużynę sezonu. No i co jeszcze? Okej, wyzywamy ich i tak, jeszcze chciałem dodać, że wy-, wybaczcie mi za tak długą nieobecność na YouTubie z filmami. No ale niestety m-, trochę minęło czasu, zanim doszły do mnie w ogóle te nakładki i zanim je zamontowałem, bo okazało się, że najpierw że nie ma odpowiedniego śrubokręta, żeby, y, rozkręcić tego pada, więc musiałem jeszcze udać się do sklepu i kupić śrubokręt, no więc wiecie jak to jest. No ale już jestem, wracam i to jest Ultimate Team i gramy z drużyną sezonu z Bundesligi. Ale to był taki mały wstęp, trochę gadania, a do meczu przejdziemy jak wrócę, ponieważ idę sobie teraz zjeść obiad. Tak, ponieważ jestem głodny, no niestety. A tak już teraz się zebrałem, żeby mówić, to więc powiedziałem po prostu dlaczego mnie nie było, co było tego powodem. Ale mam już nowe nakładki, fajnie w dotyku, właściwie przetestuję je w tym meczu, ponieważ jeszcze nie grałem na, na nich żadnego meczu. Wczoraj wieczorem dopiero wymieniłem, więc dzisiaj będzie to mój nowy pie-, m-, mój pierwszy mecz na nowych gałkach, więc widzimy się za chwilę w meczu. Okej, zaczynamy mecz. Powiem wam, że jak trochę sobie teraz na arenie grałem, to stwierdzam, że troszeczkę źle złożyłem tego pada, ale, ale wszystko poprawię już. Po ty-, nie, w weekend, w weekend wszystko poprawię. Albo teraz. Dzisiaj jest środa, yy, to piątek będę miał wolne, to sobie w piątek to naprawię. Albo nawet jutro, nie wiem, zobaczymy. Ale w tym momencie skupmy się na meczu, bo gramy na poziomie Ultimate, Honda.
Emenike. Emenike. Wow, było blisko, było blisko. Emenike był bliski zdobycia pierwszej bramki. No na początku, tak w ogóle ten R jeden, R jeden mi się mi w ogóle nie działa. Się nie wciska. Teraz to dopiero zauważyłem. Mogłem wcześniej to sprawdzić przed nagraniem, no ale cóż. Co jeszcze? O, L... A, pewnie odwrotnie są założone. L jeden i R jeden są pewnie odwrotnie założone i dlatego nie działają, tak mi się wydaje. Ale Hubokan. Hubokan, Witsel. O, Witsel traci piłkę, ale już. Już Zirkow ją przejmuje. Zirkow. No nie, nie, nie popisał się Zirkow teraz. A właśnie, nie mogę przez to używać inteligentnej obrony. No super. Dobra, naprawię to. Uff, było blisko, było blisko, spalony na szczęście. Rzut karny! Za co? Co ja zrobiłem? Nie fair. O ja. Jest, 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 jest. Obroniłem to, udało się. Okej. Ale nie jest to zbyt... Wybijaj, wybijaj. Zbyt ciekawa sytuacja, ponieważ mam ograniczone... Ograniczone mm, sterowanie. Właśnie nie mogę sobie sam zmieniać zawodników, muszę czekać, aż się sami zmienią. Chociaż może... Nie, no muszę przełożyć L jeden z R jeden, zamienić miejscami przyciski, bo są niestety, niestety źle włożone. No cóż. Ale tak to ogólnie najważniejsze działa, czyli tutaj bieganie, strzał i tyle. Sztuczki nie działają techniczne. Znaczy kiepsko, kiepsko działają. Dobra, jakoś ogarniemy. Wow, faul, faul, to był faul. Jest, na szczęście nie trafił do bramki nasz rywal. No a nie gramy z, bil-, z byle kim, ponieważ gramy z Bundesligą, która no... Bundesliga ma mocny zespół ogólnie, mocni, mocni zawodnicy są w Bundeslidze, więc tutaj nie ma żartów z nimi. Ale dobrze, Doumbia, Doumbia dajesz. Doumbia, Doumbia w polu karnym, no niestety. Nie udało się, ale mamy rzut rożny. Rzut rożny, Dominikę Kryści dośrodkowanie, wow, było blisko. Ale co jest? Ręka czy coś? Coś nie wyszło mu przy tym strzale, no i niestety rzut wolny dla przeciwników. Mam wrażenie, że nie mówię, za-, myślę, że nie mówię za, zbyt cicho, ponieważ ym, kurde, nie mogę zmieniać zawodników, to jest najgorsze. No.
Ponieważ właśnie dość dawno nie nagrywałem, no i trochę zapomniałem, jak gadać, jaką tonacją głosu i w ogóle takie tam. Wow. Kiepsko się czuję, jakoś zjadłem ciężko strawny obiad. No cóż, jak zwykle fast foody, no wiecie, jak to jest. Okej. Ciorluka. Zirkow. Pięknie Zirkow, wow. No dobra, przynajmniej wywalczył rzut wolny. Rzut z autu. Jaki wolny. Już chciałem karny powiedzieć. Dobra, Doumbia. Podanie do Emenike, a Emanuel Emenike niestety nie dostał tej piłki, no ale cóż. No cóż, jest czterdziesta minuta, koniec pierwszej połowy, no i nadal mamy wynik zero zero, no w miarę dobry. No cóż, wygraliśmy dwa mecze z drużyną sezonu. Czy wygramy trzeci? To się okaże. No niestety ograniczone sterowanie może przesądzić nieco o wyniku, ale mam nadzieję, że sobie poradzę. Jestem dobrym graczem, jestem najlepszy na świecie, jestem the best in the world. Więc wiecie, jak to jest. Ja to wygram, nie ma co. Pięknie, Criscito piękną sztuczką techniczną się popisał. Właściwie te sztuczki techniczne też mam nieco ograniczone, robię je yy, ten, tak na ślepo, ponieważ nie mogę na przykład rainbowa zrobić. Yy, tak, nie mogę zrobić rainbow. Mm, czego jeszcze nie mogę zrobić? Dużo rzeczy nie mogę zrobić. Ruletki nie mogę zrobić. Mogę zrobić tylko takie przekładankę. Mm, podbijać mogę piłkę. No i chyba tyle. Okej, i to było na tyle. Tło, chciałem już kończyć odcinek, masakra, okej. Przechodzimy do drugiej połowy. Bo jest zero zero, mecz się jeszcze nie rozstrzygnął, więc... No cóż, trzeba ich załatwić, trzeba ich zniszczyć, trzeba to wygrać. No, no najgorsze, nie mogę zmienić właśnie zawodnika. Dajesz, dajesz, dajesz. Jest, dobrze, dobrze, dobrze. Okej, mam nadzieję, że mnie będzie bardzo dobrze słychać na nagraniu. Zawsze wszystko można poprawić w programach różnych, których jest w tych czasach pełno. No kiedyś tego wszystkiego nie było. Tak dawno, dawno temu. Jak kiedyś próbowałem coś nagrywać, nie było takich programów, aby sobie wszystko poprawić i w ogóle co było, to było, nie? Albo, albo może nie potrafiłem po prostu tego znaleźć. Ale okej, Zirkow. Już koniec z takimi tematami. A właśnie, zapomniałem, nie, <laughs> nie mogę podać górnego prostopadłego, no niestety. Co też na pewno trochę mnie ogranicza, ponieważ nie wiem, czy zauważyliście w innych moich odcinkach, czy też nie. E, lubię używać wysokich prostopadłych podań i dość często właśnie ich używam, ponieważ są dość skuteczne. Ale jak to muszę ich mijać na szybkość. Zwykłe prostopadłe, no właśnie do dupy wyszło. Ech, pięćdziesiąta siódma minuta. Prawie sześćdziesiąta już, nadal bez rozstrzygnięcia, no.
Nie zadowala mnie ten fakt. Ale dobrze. Bruno Alves już jest Dominique Criscito. No, Dominique Criscito, coś ty zrobił człowieku najlepszego. Mario Götze. Mario Götze, który no odszedł z Borussii do Bayernu Monachium. A co słyszeliście, co miało miejsce wczoraj? Wczoraj wieczorem chyba. Nie wiem, nie wiem czy wczoraj wieczorem, w każdym razie wczoraj chyba, czy tam... Nie wiadomo, no właśnie, ja się dzisiaj dowiedziałem właściwie, ale to chyba było wczoraj. Mianowicie miało miejsce trans... Uf, transfer, jakby transfer, jeszcze nie, nic nie jest potwierdzone, chyba drugiego czerwca mają, czy szóstego tam, nie wiem, w czerwcu mają być jakieś ważniejsze i lepsze, lepsze informacje, ale do tego transferu chyba doszło, mianowicie Neymar z Santosu do, przeszedł do Barcelony za sumę sześćdziesięciu milionów. Tak mi się wydaje, jeśli, po, jeśli tutaj się mylę, to napiszcie w komentarzach, bo ja też bym się chętnie dowiedział, jeśli tutaj mam jakieś nieprawdziwe informacje, ale w każdym razie Neymar jest w Barcelonie, no i najprawdopodobniej, tak myślę sobie, teraz to nigdzie o tym nie czytałem po prostu, tak myślę, że będzie grał na pozycji Dawida Villi. Jak wiemy, Dawid Villa już nie jest zbyt młodym zawodnikiem, już będzie, już się trochę starzeje, już nie jest w takiej formie jak kiedyś, więc yy, no na pewno zmiana się przyda, bo na lewym skrzydle właśnie jeszcze Iniesta czasem gra, no ale cóż. Iniesta właściwie no jest młodszy chyba od Villi. Ale tak, Neymar na pewno się przyda. Na prawe skrzydło raczej go nie wstawią. A na środek już na pewno za Messiego go nie wstawią. Nie ma takiej możliwości, a te, ale teraz Honda, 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 świetna zmyłka, Honda, no kurde, stracił piłkę. Wow, no kurczę, nie wyszło coś. On trochę nudny ten meczek, no ale trochę tak na luzie, po... O nie, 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 poopowiadałem sobie o transferach, tak jakby. Powiem wam, że ja się... Nie, tylko nie rzut karny. Jest. Żółta kartka dla Farfana. Na szczęście. Myślałem, że rzut karny kolejny. Ym, ja się w miarę cieszę, że Neymar jest w Barcelonie. Więc co? Zobaczymy, jak mu tam będzie szła gra. Czy Barcelona będzie z niego zadowolona? No może, bo ostatnie transfery Barcelony nie były zbyt udane. Alexis Song miał być wielką tam chyba gwiazdą Barcelony. No a niestety, wiadomo jak jest. Jeśli, yy, ten, jeśli oglądacie mecze Barcelony, czy w ogóle jakoś się tam interesujecie piłką nożną, wiecie, że Song się nie spisuje tak, jak tego wszyscy oczekiwali. Podobnie jest też z Alexisem Sanchezem, też miał być tam ważną, ważną, kluczową gwiazdą Barcelony, no ale niestety ja, bramka, ale w, w fatalny sposób teraz stracona Ribery. No cóż, nie możemy ciągle wygrywać w końcu, nie? Ale Doumbia, Doumbia, dajesz, pokaż tą swoją zabójczą szybkość, Doumbia. Fuck, no niestety Bundesliga jest szybka.
Nic z tym nie zrobię. Chociaż Barclays też było szybkie i wygraliśmy, no cóż. Ale no cóż, mam ograniczone możliwości pada, jak już mówiłem. Nie mogę lobować, nie mogę podań górnych prostopadłych, nie mogę praktycznie nic ważnego. No właśnie, te ważne rzeczy, które często dawały mi wygraną w takich opresjach, nie mogę ich użyć. No ale dobra, nie będę teraz zwalał winy na pada, ponieważ wiemy jak jest, nie umiem grać po prostu. To jest to... Kto to jest? Kel? Nie, Schweinsteiger, Kel. Nie, kto to jest? Lam. Ja, jak mogłem pomylić Lama z, ze Schweinsteigerem albo Kellem? No niemożliwe, przecież Schweinsteiger ma zupełnie inny kolor włosów. No cóż, Kel też jest chyba całkowicie inny. Chociaż nie wiem, Kela jeszcze w FIFA nie widziałem, znaczy nie przyglądałem się, mam go nawet gdzieś w moich kartach. No ale niestety. Niestety nie oglądałem go. Dobra. Nie damy sobie strzelić więcej bramek. Pff, udało im się. Mieli po prostu farta, no cóż. Mieli farta. Ale w... no kończymy wynikiem tylko jeden zero. Czyli nasze pojedynki z drużyną sezonu wyglądają obecnie tak, że dwa mecze wygraliśmy, jeden przegraliśmy. Jaka będzie kolejna drużyna sezonu? Myślę, że będzie to La Liga, Liga Hiszpańska. No i co? Myślę, że też z nią sobie zagramy i mam nadzieję na wygraną. Myślę, że pad już będzie działał tak, jak powinien. A że nie wygraliśmy, to sobie otworzymy paczuszkę na pocieszenie. Może trafimy kogoś y, z Bundesligi. Ja zamykam oczy. Znaczy y, z Bundesligi z drużyny sezonu. Nawet nie pisało kto. O, jakaś lipna. Wow. S P D, Sandro. Wow, Kemeni. Kemeni, ja cię już miałem. Tak, drugi raz. No i tu. Monus jakiś, coś tam. Taka sobie. P S na P P. Wow, to może być troszkę warte, wam powiem. Teraz nie będę tego wszystkiego sprawdzał. W każdym razie kontrakty te lecą do klubu. A tego to wykorzystam, ponieważ buduję skład i z Brazylii. Czemu nie mogę wysłać tego do klubu? A, bo już nie mam jednorazo- miejsca w jednorazowych. Więc to wyślę na szybką aukcję za jakieś, nie wiem, siedemset, dziewięćset pięćdziesiąt, tak tanio w miarę chyba. To sobie nie mogę wysłać do klubu. Muszę opróżnić jednorazowo. Ale dobra, to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć. O właśnie, mam nadzieję, że jakoś bardzo się nie nudziliście przy tym odcinku. Co prawda nie wygraliśmy, ale taki odcinek na powrót. Jutro będzie kariera zawodnika, więc serdecznie was zapraszam. Do zobaczenia w karierze zawodnika. Pozdrawiam, cześć.